Strażomania to akcja edukacyjna odbywająca się cyklicznie w polkowickich przedszkolach. To przygotowanie do akcji ewakuacyjnej, która mogłaby nastąpić w momencie zagrożenia.
Raz w roku organizujemy cyklicznie już od wielu lat Strażomanię. Strażomania jest organizowana we wszystkich przedszkolach. Akurat jedno przedszkole wybiórczo jest ewakuowane i przeprowadzana jest taka typowa akcja ewakuacyjna, która ma na celu pokazanie dzieciom sytuacji, z którą się mogą znaleźć, czyli sytuacji taka, która akurat tu miała miejsce, czyli wystąpienie dymu, przeprowadzenie sprawnej ewakuacji przez pracowników przedszkola, wyprowadzenie dzieci na zewnątrz, sprawdzenie, czy wszystkie wyszły i później już jak gdyby zakończenie i po zakończeniu odwołanie akcji ewakuacyjnej.
W ewakuacji przedszkola miejskiego nr 6 w Polkowicach najważniejsze jest to, aby być gotowym na to, gdy sytuacja zagrożenia będzie realnym niebezpieczeństwem.
Gotowani na wszystko i udoskonalajmy to. Mówię, nawet dzisiaj też dużo różnych innych rzeczy, pomysłów mi też zaświtało w głowie, co jeszcze można ulepszyć, jak rozwiązać, jakie nowe rozwiązania wprowadzić, aby ta ewakuacja, miejmy nadzieję, że zawsze tylko próbna, ale w razie gdyby była rzeczywiście prawdziwa, to żeby wszystko się udało i wszyscy zdążyli bezpiecznie na czas wyjść.
Podczas Strażomanii najmłodsi mieszkańcy gminy mogli skorzystać z wielu atrakcji przygotowanych specjalnie dla nich, a także poznać lepiej zawody policjanta czy strażaka. Jak przyznaje wychowawca pani Jolanta, dzieci dzięki tego typu wydarzeniom będą chętniej pracować w przyszłości w wymienionych zawodach, tak ważnych przecież w naszym codziennym życiu.
Tak, właśnie bardzo często dzieci właśnie po takich spotkaniach, po takich kontaktach z tymi służbami zgłaszają się nawet dziewczynki, że one będą w tym zawodzie właśnie pracowały, bo dzieciom się to podoba.
Jakie są wrażenia przedszkolaków?
Bałem się, że to jest naprawdę. Ale zdążyłem, no bo ja mam super turbo włącznik.
Strażomania odbywa się pod patronatem burmistrza Polkowic. W imprezie wzięło udział 11 przedszkoli, a jej uczestnicy mogli rywalizować w konkursie plastycznym czy piosenkarskim. Rozwijanie talentów artystycznych, a przy okazji edukacja to dobry sposób na naukę przez zabawę dla tych najmłodszych, którzy bawili się dziś wyśmienicie.